Dzień dobry, witam bardzo serdecznie i zapraszam tym razem na spacer po toruńskiej Starówce. Kiedy wchodzimy, właśnie idziemy w kierunku Starówki, dokładnie w kierunku Ratusza Staromiejskiego w Toruniu, od strony Urzędu Wojewódzkiego, od strony Teatru imienia Wilama Horzycy, to po prawej stronie przy ulicy Chełmińskiej zobaczymy rzeźbę, chociaż no, rzeźba to może za dużo powiedziane, chociaż nie jest to rzeźba, taka aranżacja rzeźbiarska widoczna właśnie tutaj na slajdzie, który przygotowałam. Przesympatyczna rzeźba przedstawiająca psa Filusia i profesora Filutka. Właśnie ci bohaterowie zabawiali czytelników Przekroju, a twórcą tych postaci jest Zbigniew Lengren. I właśnie w rocznicę, w 87. rocznicę urodzin rysownika odsłonięto pomnik ukazujący bohaterów tego komiksu, bo to był komiks, który ukazywał się w Przekroju, na łamach Przekroju. Tutaj w tej aranżacji nie widzimy profesora, ale za to widzimy jego nieodłączne elementy, atrybuty, czyli melonik i parasolkę. Tak, to i bardzo sympatyczna rzeźba, wiele osób robi sobie zdjęcia przy tym miejscu. I z tej okazji również ukazała się książka taka malutka, ja ją tutaj właśnie trzymam, to wygląda jak książka dla dzieci, pewnie jest to książka dla dzieci, zatytułowana Profesor Filutek w Toruniu. Autorem wiersza, bo tutaj mamy taki króciutki tekst, że może nawet zdążę cały ten tekst, cały ten wiersz przeczytać.
Autorem wiersza jest Krzysztof Ćwikliński i ilustracje Nataszy Piskorskiej. Historia oparta na motywach postaci profesora Filutka stworzonego przez Zbigniewa Lendgrena za zgodą Katarzyny Lengren. Wydawca Wydział Informacji i Promocji Urzędu Miasta Torunia. Właśnie takie informacje tutaj znajdują się na tej malutkiej książeczce. Mniej więcej właśnie wygląda ona tak. Ja tutaj zrobiłam kilka zdjęć, żeby pokazać właśnie te wesołe ilustracje i tekst Krzysztofa Ćwiklińskiego. Kim jesteśmy? Kto to wie? Nikt, więc czas przedstawić się. Jak tu zacząć? Powiem krótko. Oto pies, a to pan z bródką. Czym w Krakowie jest lajkonik, tym w Toruniu jest melonik. Czym jest dla Krakowa krak, tym w Toruniu jest mój frak. Czym dla Cypru jest Limasol, tym w Toruniu mój parasol. A czym w Moskwie jest car Puszka, tym w Toruniu moja muszka. Czym w Amsterdamie woda, tym w Toruniu moja broda. I tak dalej, i tak dalej. Kilka takich rymowanek możemy sobie przeczytać. I tutaj kilka stron przerzucę. Jak się kończy ta historia? Wiwat Muszka i Melonik, którym mogę się ukłonić. Wszystkim tutaj zgromadzonym z tamtej strony i z tej strony. Lecz najniższy chcę mistrzowi złożyć ukłon Lendgrenowi, który, przyznać to już czas, swym talentem stworzył nas. I jeszcze jest króciutki fragment, którego już nie będę czytać. Książka zakończona jest przesympatycznym zdjęciem dziewczynki uśmiechniętej, która stoi przy pomniku psa Filusia przy ulicy Chełmińskiej w Toruniu. Jeszcze na zakończenie powiem o ciekawostce, którą znalazłam. Pozwolę sobie ją odczytać. Filuś posiada magiczne moce, które działają na trzy ważne aspekty ludzkiego życia: miłość, rozum i finanse. By mieć powodzenie na tych płaszczyznach, należy pogłaskać Filusia prawą ręką po głowie na rozum, lewą po ogonku na miłość i chwycić za parasolkę na finanse. Tylko nie za mocno, bo oznaczać to będzie, że jesteśmy chciwi i wtedy nici z szansy na wzbogacenie się. Dobrze, także delikatnie głaszczemy Filusia. Możemy pogłaskać, kiedy będziemy spacerować toruńską starówką. Dziękuję bardzo, pozdrawiam i zapraszam na kolejne audycje.